Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Drogi słuchaczu i droga słuchaczko, ja nazywam się Anna Antoniak, a to jest mój podcast i witam Cię na kanale bez względu na to, czy słuchasz tego na YouTubie, czy słuchasz tego na aplikacjach. Jeżeli jesteś pierwszy raz, to witam Cię bardzo serdecznie. Dużo osób przybyło, dużo osób w międzyczasie ostatnich dni przybyło na kanały. Z uwagi na to, że mówię na temat relacji, związków, na temat kobiet i mężczyzn i dla wielu osób jest to dość kontrowersyjne. I ja to rozumiem i szanuję. Jak najbardziej oczywiście, dlatego że mówię o rzeczach, które są zakryte dla świata, dlatego że świat dzisiaj nam niesie całkiem inną kwestię, całkiem inny przekaz, natomiast ja głoszę i mówię rzeczy, które są ponadczasowe i które sprawią, że Twoje życie będzie lepsze. Dlatego przedstawię się, jeżeli pozwolisz, ja nazywam się Anna Antoniak i pomagam ludziom odnaleźć radość życia. Pomagam ludziom być szczęśliwymi ludźmi, którzy realizują swoje marzenia, spełniają swoje marzenia. Piszę książki, jestem autorką 4 książek, kursów, szkoleń. No i właśnie do 12 listopada, czyli jeszcze przez dokładnie 12 dni, oprócz 31 to nagrywam, no to bez tego dnia, jest promocja i premiera na kurs Jak zrozumieć kobietę i zbudować wartościowy związek i jak zrozumieć mężczyznę i zbudować wartościowy związek. I oto tyle jest hałasu, dlatego że właśnie mówię rzeczy, które niektórym się nie podobają i ja naprawdę to szanuję. Dlatego dzisiaj chciałam porozmawiać i to szczególnie jest podcast dla mężczyzn. Oczywiście kobiety też fajnie, żeby to posłuchały, bo to jest wartościowe. Natomiast mówię do mężczyzn z uwagi na to, że jeżeli nie przyjmiesz pewnych kwestii i nie zrozumiesz, jak działa kobieta i w jaki sposób myśli kobieta, to zawsze będziesz na tym stratny. I mówię to tylko dlatego, że ja sama się uczę cały czas na temat relacji i związków, ponieważ przeżyłam bardzo złe rzeczy w swoim życiu i cały czas się uczę na ten temat. I moimi nauczycielami są mężczyźni, muszę Ci powiedzieć, mój drogi słuchaczu. Kobiety też oczywiście, ale większość rzeczy, od których się uczę, są to mężczyźni. I mam taki podcast, dzisiaj ten podcast, który nazwałam, to jest Męskie Ego.
I jeżeli je zgubisz, <laughs> to zyskasz. Natomiast mam taki podcast, który podlinkuję Wam tutaj gdzieś. Jak potężny czy fantastyczny jest męski umysł. Dlatego, że ja chcę podkreślić jedną bardzo ważną rzecz. Ja bardzo podziwiam mężczyzn. Męskie umysły są niesamowite, ale uwaga, mądre męskie umysły. Bo nie wszystkich mężczyzn podziwiam, dlatego że niektórzy mężczyźni po prostu są, za przeproszeniem, dupy wołowe. I dzisiaj w dobie tego czasu mało jest męskich mężczyzn, którzy mają honor, którzy mają charakter, którzy mają postawę. I o tym ja właśnie mówię w kursie, jak zrozumieć kobietę i zbudować wartościowy związek. Bo jeżeli ty chcesz zbudować wartościowy związek i taki związek na lata, chcesz coś zbudować wartościowego, to musisz się stać wartościowym mężczyzną. I to samo się tyczy kobiet. Jeżeli chcesz zbudować wartościowy związek, który będzie do końca, gdzie będziecie szczęśliwi, gdzie będziecie się wspierać i tak dalej, musisz stać się wartościową kobietą. Po prostu. I uwaga, i jeżeli jesteś dzisiaj bucem, który ma duże ego i który wszystko wiesz najlepiej i ja gadam głupoty, to po pierwsze, po co w ogóle mnie słuchasz? No, jaki ma sens w ogóle słuchanie mnie? Po prostu wyłącz to i idź po prostu swoją drogą. Nie narzekaj natomiast później, że spotykasz cały czas takie same kobiety albo że kobiety są takie i owakie, dlatego że widzisz, przez twoje męskie ego nie możesz wejść wyżej. I moi mentorzy, od których się właśnie uczę, oni zawsze powtarzają, że gdyby mężczyzna zostawił swoje ego i wszedł troszkę w kobiecy umysł, zrozumiał, to o wiele więcej by wygrał. Byłby po prostu przeszczęśliwym facetem. Dlatego, że musimy zrozumieć jedną bardzo ważną kwestię. Ja jako kobieta różnię się od ciebie jako mężczyzna. I ty, mężczyzno, różnisz się ode mnie, bo ja jestem kobietą. I dlatego przekazuję w tym kursie tobie rzeczy, których być może nigdy nie słyszałeś, być może nigdy w ogóle o tym nie myślałeś. I mówię to z perspektywy kobiety, więc jeżeli chcesz naprawdę zmienić coś w swoim życiu, chcesz poznać kobietę, chcesz zbudować wartościowy związek, poznaj to, co kobieta do ciebie mówi. Wtedy ty zrozumiesz, to jest wydatek twojego rzędu na ten moment, bo jak będziesz to słuchał już potem w listopadzie, kiedy nie będzie promocji, uwaga, i nie będzie promocji na Black Friday, nie będzie tego kursu na promocji i nie będą też dodatki, które są teraz dodane. Więc Wydajesz na fajki, wydajesz na piwo, wydajesz na po prostu gry, na inne rzeczy, a nie chcesz, zobacz, jakie to jest głupie. A nie chcesz wydać 197 zł na to, żeby poznać kobiece sekrety i żeby stać się bardziej wartościowym mężczyzną, którego będą chciały kobiety, bo jeżeli ty zrozumiesz to, to kobieta wtedy będzie ciebie pragnęła. Będziesz umiał z nimi rozmawiać, nawet z koleżankami, nawet z przyjaciółkami, nawet z kobietami w pracy, ponieważ ty będziesz wiedział, co masz mówić w odpowiednim momencie, jak one reagują, na co i po co. I nagrałam ten podcast dlatego, że czytam wasze komentarze, niektóre, bo jest ich za dużo, więc jakby jak mi wpadło coś w oko, to odpisałam. I dlatego, że jakby myślicie, że ja atakuję was, ale ja nie atakuję nikogo. I nawet nie chcę ciebie atakować. Ja pragnę i dlatego tworzę to, żebyś ty wzniósł się wyżej, drogi mężczyzno. Bo w podcaście właśnie na temat męskiego umysłu i właśnie, w którym mówię, jak podziwiam męskie umysły, że wy jako mężczyźni macie ogromne pole, szerokie pole po prostu innego widzenia niż my kobiety. Dlatego jesteście najlepsi w różnych specjalnościach. Jak kucharze na przykład, jak projektanci mody. To są bardzo często damskie zawody, a wy jesteście w tym najlepsi. I ja to dokładnie tłumaczę, dlaczego tak jest. Tłumaczę to kobietom właśnie na przykład. <laughs> Jak ty to zrozumiesz, kobietko, jak mówić i dlaczego i w pewnych momentach, to jest naprawdę fantastyczne. I jeżeli ty jakby zaaplikujesz te rzeczy, które mówi do ciebie kobieta, po to, żebyś wzrósł, to staniesz się naprawdę kimś wyjątkowym. Ja bardzo cenię mężczyzn, dlatego że musicie wiedzieć, że ja się wychowałam z moim tatą i z bratem. Ja nie miałam mamy, więc ja większość mojego życia ja byłam jakby cały czas otoczona mężczyznami, ponieważ było mi dużo też kolegów, mojego brata, mojego taty. Już miałam swoje koleżanki i przyjaciółki, natomiast w moim domu przewijali się cały czas mężczyźni. I wiecie, ja od początku byłam bardzo pytalska. Mi mówili, kiedyś mi potem powiedzieli, jak już byłam dorosła, że ja zawsze jak szłam, to ja zadawałam mnóstwo pytań. I jest tak do dzisiaj. Dlatego, że ja się nauczyłam słuchać, dlatego ja pracuję z ludźmi na sesjach. I jak pracuję, to ja zawsze zadaję pytanie i słucham. I potem ja Wam przekazuję bardzo dużo też wartościowej treści, żeby pokazać Wam, że pewne rzeczy są inaczej niż nam się wydaje. Ponieważ kiedy raz, drugi, trzeci, 15. przychodzi do Ciebie klient albo klientka i opowiada te same rzeczy, to znaczy, że coś w tym jest. A ile znasz, mężczyzno, w swoim życiu szczęśliwych małżeństw, szczęśliwych par? Powiedz mi.
Czy jeszcze bardzo ważna kwestia. Aha, dobra, zaraz to powiem, ale chciałam powiedzieć na temat tych mężczyzn. I kiedy ja właśnie dorastałam, to jakby cały czas byłam w środowisku tych facetów i ja bardzo często zadawałam im pytania. I do dziś tak jest. <laughs> Ja zadaję dużo pytań mężczyznom, z którymi pracuję, z którymi współpracuję, z moimi znajomymi. Zadaję im bardzo dobre pytania i wtedy dostaję bardzo dobre, dobre odpowiedzi. I przekazuję to kobietom, żeby wiedziały pewne kwestie. I dlatego mi jest bardzo dobrze porozumieć się z mężczyznami. Mężczyźni lubią ze mną współpracować, dlatego że ja jestem konkretna i dosadna w pewnych kwestiach. I to jest fajne. Oni bardzo to cenią. <laughs> Oczywiście nie wszyscy, bo ty posłuchasz jednego podcastu albo posłuchasz 3 minuty i powiesz, weź przestań, o czym ty do mnie kobieto mówisz. I jakby ja to rozumiem, bo jesteśmy na innych poziomach. Jeżeli dzisiaj ty jesteś na parterze, a ja jestem na 4. piętrze, to nie zrozumiesz mnie, dlatego że ja mam całkiem inny punkt widzenia. U mnie jest szeroko już, ja daleko widzę, szeroko, dlatego że ja musiałam się nauczyć przejść pewne drogi i tak dalej. I przekazuję to tobie. Ale jeżeli ty jesteś na 6. piętrze, a ja na 4., to bardzo chętnie się od ciebie nauczę. I mam znajomych, i mam bardzo dobrych moich kolegów, którzy są bardzo wysoko postawieni. Są biznesowo naprawdę mega, mega. Musicie wiedzieć, że ja prowadziłam szkolenia w Polsce, gdzie zapraszaliśmy milionerów i multimilionerów. I to były szkolenia na kilkaset osób i robiliśmy takich szkoleń w Polsce naprawdę wiele. I jeździłam też po całej Polsce, więc siedziałam w branży finansowej, gdzie większość z nich jest mężczyzn. Nie mówię tego tak od siebie. Ja wszystko, co tu mówię i co przekazuję moim klientom, doświadczyłam. Nie tylko poznaję wiedzę na ten temat, ale ja to wkładam w doświadczenie i w życie. Sprawdzam to. A jeżeli nie, to przekładam i szukam możliwości, żeby to działało. I teraz pytanie do ciebie jest, mężczyzno. Zobacz, jeżeli ty schowasz na chwilę to swoje ego, to swoją dumę i jednak nauczysz się pewnych rzeczy, posłuchasz i choćbyś wprowadził jedną rzecz z tego, co wysłuchasz na kursie, jedną rzecz i zaczniesz to aplikować w swoim związku, w swoim życiu, zobaczysz, ile się zmieni. Bo pytanie do ciebie jest tak. Dzisiaj załóżmy, słuchasz mnie i masz 30 lat. Załóżmy. Pytanie do ciebie. Załóżmy, masz 30 lat dzisiaj, tak? I ile lat się uczyłeś, żeby być tym, kim jesteś, żeby zarabiać tyle, co zarabiasz dzisiaj? Załóżmy, pracujesz na magazynie, zarabiasz 4700. Ile lat musiałeś się uczyć?
I ktoś powie, no podstawówkę skończyłem i średnią szkołę. Czyli załóżmy 12 lat, tak? A ktoś powie, no ale jeszcze byłem na studiach, to jeszcze się uczyłem dokładnie 5 lat, czyli 17 lat. I zobaczcie, niektórzy mają 30 lat, uczyli się 17 lat i dzisiaj są w tym miejscu, w którym są, żeby zarabiać tyle, co zarabiają, żeby na przykład pracować w jakiejś sferze, no na przykład właśnie w tym, co ja mówiłam? Na magazynie, tak, załóżmy. Jakiś tam kierownikiem magazynu jesteś, czy zastępcą kierownika, załóżmy. I tyle lat ci zajęło to, żeby być tym, kim jesteś. Załóżmy, jesteś, okej, kimś innym, na przykład kierowcą. Prowadzisz tiry i słuchasz mnie teraz. Ile lat ci zajęło to, żeby być kierowcą? No i znowu ktoś powie, bo pytam się ostatnio, zadawałam takie pytanie mojej klientce, ona mówi, no 3 lata mi to zajęło, żebym była tą osobą. I ja mówię, ale i mi chodzi o całą naukę, no bo zanim byłaś w tej szkole i 3 lata się uczyłaś na specjalizację tą, którą masz, no to musiałaś i tak przejść drogę, bo musiałaś skończyć podstawówkę, potem gimnazjum, potem szkołę średnią i tak dalej, i tak dalej. Ona mówi, no to 20 lat. I ja mówię, zobacz, to 20 lat się uczyłaś po to, żeby dzisiaj być tą osobą, tak? I pracować w tym zawodzie. No tak. Ja mówię, a ile lat jesteś w związku małżeńskim? 10. Okej. A powiedz mi, a ile przez te 10 lat w ogóle w całym swoim życiu uczyłaś się na temat relacji międzyludzkich, jak zrozumieć mężczyznę, co mężczyzna potrzebuje i jak tworzyć i budować dobre relacje? Ile lat się uczyłaś? W ogóle. Ja mówię, okej, a ile lat się uczyłaś na to, żeby być wartościową kobietą? Żeby mieć poczucie własnej wartości, wiarę w siebie i kobiecość? Ile lat? 0. Rozumiesz, co chcę ci przekazać? Czy my rozumiemy, o czym my tu mówimy? No jeżeli chcesz czegoś w swoim życiu, to musisz poświęcić na to czas, musisz poświęcić na to swoje pieniądze, musisz poświęcić swoje życie na coś, żeby coś zdobyć. Wartościowe rzeczy nie przychodzą same. To, że dzisiaj masz jakiś zawód, to, że dzisiaj skończyłeś czy skończyłaś studia, musiałaś poświęcić czas, pracę włożyć w to, pieniądze, odrzucić pewne kwestie, tak? Był plan po prostu i przechodziłaś z klasy do klasy najpierw. I potem kończyłeś, najpierw były sprawdziany, potem właśnie semestr jeden, potem koniec roku i tak dalej. I znowu kolejna klasa, kolejny semestr. I po to tylko, żebyś dzisiaj był w tym miejscu, w którym jesteś. No ale raz jeszcze, ile uczyłeś się, ile się uczyłaś na temat relacji i związków? Albo jak zrozumieć swoją żonę? Ile lat? 0. To o czym my mówimy?
I mówię Ci to z perspektywy kobiety, raz jeszcze powtórzę. Po to przekazuję to wszystko naprawdę z serca, że jak Ty to wprowadzisz, to Twoje życie się zmieni. Kobieta, pamiętaj, że jak szczęśliwa kobieta, szczęśliwy dom. Ona teraz jest taka, psioczy na ciebie, gada, czepia się, ale kiedy ty jej dasz tego, czego ona pragnie, to ona przestanie zrzędzić. Bo kobieta oczekuje czegoś, więc jakby prosi o to. Daj jej to, czego ona chce, uwaga, a ona ci da to, czego ty chcesz. A mężczyźni w większości chcą więcej seksu. I dziwisz się, że ona ci nie chce dać, ale ty jej nie dajesz tego, czego ona potrzebuje. I to jest błędne koło. I kiedy ty zrozumiesz pewne kwestie, to się tobie klapki otworzą w twojej głowie i w oczach i powiesz, aha. I przychodzą do mnie mężczyźni, na początku są sceptyczni. Tacy, no jak to baba będzie mi gadać? Ha, jak to baba będzie mi gadać? Bo przeważnie to żony przeprowadzają mężczyzn, ale są mężczyźni i bardzo wtedy cenię tych mężczyzn. Naprawdę bardzo cenię mężczyzn, którzy przychodzą i chcą coś zmienić i pozdrawiam was klienci moi, mężczyzn, pozdrawiam moich klientów, którzy przychodzą i chcą wzrosnąć. Bardzo to doceniam, naprawdę. Dlatego, że właśnie oni w tym momencie schowali swoją dumę i swoje ego i przyszli, żeby dowiedzieć się czegoś więcej. I to jest klasa. Bo wiem, że oni potem właśnie jak przychodzą, to potem mówią, Ania, to działa. Ania, to się zmienia. Ania, dzisiaj to widzę inaczej. Ania, rzeczywiście to jest tak i tak. Oni zaczynają widzieć inaczej świat, inaczej relacje, inaczej widzą swoją pracę zawodową i wszystko inne. Dlatego, że w nich zaczyna kiełkować ich wartość. Wartość, nie ego, wartość. Uwaga, jakby jest różnica między ego a wartością. Pamiętaj, że ego zawsze będzie ci mówiło, że jesteś najlepszy i że wszystko wiesz, że jesteś super, taki fajny i w ogóle nie potrzebujesz. To jest głupota. <laughs> No, to zobacz, w Biblii jest napisane nawet, że gdzie wielu doradców, tam mądrość. Doradź się kogoś, zdobądź informacje, zdobądź wiedzę. Dlatego ja uwielbiam się uczyć. Słuchajcie, ja gdybym mogła, to ja bym siedziała i naprawdę słuchała różnych rzeczy albo uczyła się po prostu, dlatego że mnie to fascynuje, mnie to interesuje, jak to działa. Dlaczego tak? I w jednym z moich podcastów ostatnio dla kobiet, gdzie mówiłam o, nie pamiętam, teraz 2 dni temu czy 3, i jedna kobietka mi napisała, że jak to, że jak przesłuchałam, że ty nie umiesz wlewać płynu do spryskiwaczy do samochodu, to jakby coś ze średniowiecza, czy coś takiego, już teraz nie pamiętam. No tak, ponieważ mnie to nie interesuje. Kompletnie mnie to nie interesuje. Wolę poprosić jakiegoś pana, jak gdzieś jestem i akurat skończy mi się, to wolę poprosić naprawdę jakiegoś miłego pana i on zawsze mi wleje.
Nie mam potrzeby. No i gdybym musiała, to może bym to zrobiła. Ale jak nie mam potrzeby, mam wokół siebie jakiegoś fajnego mężczyznę, który jest miły i sympatyczny. Ja do niego powiem, że bardzo mu dziękuję, że jestem mu wdzięczna i tak dalej, życząc mu miłego dnia. Jemu się zrobi przyjemnie, bo ze mną pogada. Mi będzie przyjemnie, że on mi pomógł. Jak gdzieś na przykład jestem na trasie. No i co w tym złego? Jaki to ma sens? Ja, uwaga, ja umiem prosić, umiem dziękować i umiem przepraszać. Nie ma to dla mnie naprawdę wysiłku. A większość mężczyzn nie przechodzi przez ich usta słowo przepraszam. Dlatego zawsze uczę moich klientów. Przeproś. Jak ty przeprosisz, to już w ogóle zmienia się w ogóle cała sytuacja w waszej kłótni. Tylko to trzeba wejść wyżej, jakby w świadomość pewnych rzeczy. I wiem, że ten podcast nie jest dla wszystkich, dlatego ja nie mówię tutaj oficjalnie dużo rzeczy, tylko mówię to na kursie, bo jakbym wam powiedziała tutaj, to byście się za głowę złapali. Dlatego mówię to moim klientom, z którymi pracuję, którzy płacą mi pieniądze po to, żeby się ze mną spotkać. Dlatego, że tam dostają wisienki na torcie. I tak samo w kursie masz wisienki na torcie, których tu nie usłyszysz. Idź do seksuologa, niech ci powie, zapłacisz mu 400 zł za wizytę za godzinę. Kurs ma za 197. Usłysz to, co kobieta chce. I jak ona będzie fruwać i będzie szczęśliwa, to ty, chłopie, tak samo będziesz. No i to są takie drobne, małe rzeczy, które ja chcę przekazać i uważam, że to jest niesamowicie cenna lekcja. Słuchajcie, ja w swoją głowę cały czas pakuję pieniądze, czas, pieniądze, czas, pieniądze, czas. Tylko dlatego, że ja naprawdę cenię ludzi. Kocham ludzi i ja widzę, jak ludzie zmieniają się, kiedy wprowadzają pewne rzeczy w życie. Na początku w to nie wierzą, są sceptyczni, ale kiedy zaczynają robić małe rzeczy, drobne, to widzą zmianę i mówią: wow, Ania, naprawdę. Wow, to jest super, wow. Zobacz, minęło tyle czasu, ja musiałem to przejść, albo musiałam, ale dzisiaj jakby to jest całkiem inna relacja, całkiem inne moje życie, całkiem to inaczej wygląda. Słuchajcie, nie ma nic za darmo, naprawdę. Nie ma nic za darmo. Schowaj swoje ego i swoją dumę. Naprawdę schowaj do kieszeni. I jeżeli dzisiaj mnie słuchasz i masz mi napisać, jesteś osobą, która pali i pije browary i po prostu jara fajki, obojętnie jakie, czy palisz takie, czy takie, bez względu na to, jesteś zniewolony przez kogoś i przez coś. To ja ci powiem teraz, dzisiaj.
I jak ty masz mi pisać komentarze, to nie pisz mi, po prostu schowaj to dla siebie. W ogóle nie interesują mnie komentarze ludzi, którzy są zniewoleni przez jakieś nałogi. Bo kiedy ty, zobacz, nie umiesz, a ktoś powie, ale ja lubię. Czyli lubisz się zabijać. Lubisz się zabijać, tak? Ja bardzo dużo rzeczy konfrontuję naprawdę. Ty nie szanujesz siebie nawet, bo gdybyś szanował siebie, to nie jarałbyś i nie chlałbyś. A potem mówisz, że ty umiesz szanować innych ludzi, szanujesz swoją kobietę. No nie, nie szanujesz, bo ty sam siebie nie szanujesz. Zabijasz swoje ciało i zabijasz siebie. I teraz to jest mega konfrontacja. Wow! Jak możesz? Wcale to nie jest tak, jak sobie jedno piwko wypiję. No rób co... I uwaga, i teraz patrz, co ja ci teraz powiem. I ja szanuję twoje zdanie. Dla mnie możesz pić i palić i w ogóle, bo to jest twoje życie. Tylko dokąd ci to zaprowadzi? Ja nie mogę ciebie zmienić. Ja mogę ci pomóc, jeżeli chcesz. I ja pomagam ludziom, którzy chcą tej pomocy, którzy przyjdą i powiedzą tak, Ania chce popracować, tak, Ania chce kurs. I mówię na tym kursie, jeżeli masz pytania, jeżeli coś, napisz do mnie. Dodałam nawet dla osób, które wezmą pakiet, czyli dla kobiet i dla mężczyzn, jakby całość. 20-minutowa konsultacja, sesja jest online ze mną, dlatego że oni mają jeszcze dodatkowe ćwiczenie, które omówimy, ponieważ tam jest pewne ćwiczenie, które jest dla mężczyzn i dla kobiet. I kiedy oni sobie to zrobią, kiedy sobie zrobisz to ze swoją żoną czy ze swoim mężem, to wyjdą wam pewne rzeczy. I te rzeczy trzeba sumować i przyjść do mnie na darmową sesję i ja to wtedy wam omówię, co do czego jest i w jaki sposób można to zrobić. I kiedy to wprowadzicie w życie, wow! No po prostu jest większe wow. Tylko że znowu to jest praca. I zobacz, i to jest poświęcenie, to jest nauka. Tak jak uczyłeś się tyle lat, żeby być raz jeszcze tym, kim dzisiaj jesteś. Tak naucz się czegoś, dowiedz się czegoś na temat relacji, związków, na temat kobiet albo na temat mężczyzn, jeżeli jesteś kobietą. <laughs> To jakby to jest bardzo istotne. Będziesz żyć z człowiekiem płci przeciwnej, którego kompletnie nie znasz. Nie wiesz, jak mężczyźni myślą, nie wiesz, jak kobiety myślą i myślisz, że tylko ty masz rację. No nie. Ja też tak kiedyś myślałam, że to ja mam rację. Nie. Jakby on jest inny. Rozumiem, ja jestem inna. Okej. Ty jesteś inny, okej. To jest bardzo istotne. Dlatego raz jeszcze. Mądrość jest wtedy, kiedy umiesz słuchać, kiedy umiesz wprowadzać w życie, kiedy umiesz uczyć się, kiedy umiesz doświadczać.
Kiedy wprowadzasz pewne rzeczy i kiedy otwierasz swoje oczy i swoje serce na coś więcej niż to, co znasz dzisiaj. Bo dzisiaj znasz tylko to, co znasz, dlatego że taki miałeś świat. Takie osoby wokół ciebie były. Ale teraz ja mówię do ciebie coś innego. Może się to z tobą nie zgadzać, może to być konfrontujące. Ale jeżeli za jakiś czas poczujesz, że to jest to, to znaczy, że to jest dobre. I wróć wtedy. Bo dzisiaj to może... Pamiętajmy, że na wszystko jest czas i miejsce pod niebem, jest cytat w Biblii. I czasami jest tak, że nas to konfrontuje, ponieważ nas to dotyka i boli, bo wiemy, że to jest to właśnie. To jest to, przed czym my uciekamy. Ale wolność jest wtedy, kiedy ty się z tym skonfrontujesz i powiesz, okej, taki byłem, okej, taka byłam, a teraz zabieram się do roboty, żeby to zmienić. Zakasam rękawy po prostu i zaczynam to zmienić. I ja daję wam słowo honoru, że ja cały czas pracuję nad sobą i mam dzisiaj ja mam do siebie jeszcze ogrom rzeczy do zmiany, do przepracowania i wprowadzam to w życie. Każdego dnia i każdego dnia. I jestem naprawdę Bogu niesamowicie wdzięczna, dlatego że przez ostatnie 3 lata moje życie naprawdę jest w całkiem innym miejscu. Ja nigdy nie byłam taką kobietą jak dzisiaj. Ja znam dzisiaj swoją wartość, wiem, kim jestem, wiem, na co mogę sobie pozwolić, a na co nie. I kogo chcę w moim życiu, a kogo nie chcę. Kogo wpuszczę w ogóle do mojego życia. To jest mądrość i to jest wartość. Kochani, mam nadzieję, że to było wartościowe. Jeżeli tak, dajcie łapkę do góry, przekażcie to komuś. Macie pytania, napiszcie do mnie. Najlepiej albo w komentarzu, albo na kontakt @ludziesukcesu.com albo annaantoniak.pl. Polecam Wam, przeczytajcie moją książkę jakoś. Zobaczcie, jaką drogę przeszłam. Jest książka Ludzie Sukcesu, dogoń swoje marzenia. To jest niesamowita książka wielu mężczyzn. I ja teraz mówię do Ciebie, mężczyzno. Wielu mężczyzn ją przeczytało, zmieniło swoje życie. Byli to mężczyźni i są to mężczyźni, którzy wygrywali walki na arenie polskiej, w Europie i międzynarodowej. I oni pisali do mnie nieraz: Ania, dzięki Twojej książce ja zrealizowałem swoje marzenia, ja po prostu poszedłem w to, zrobiłem to, wicemistrzem, potem mistrzem i tak dalej. Otworzyło niektórzy biznesy, zmienili swoje życie, wyszli z toksycznych relacji, stworzyli nowe związki, poszli w całkiem innym kierunku poprzez swoją karierę. Naprawdę zacznijcie od małych, drobnych rzeczy. Ściskam Was, kochani. Dobrego dnia, wieczoru i popołudnia, jakkolwiek tego słuchacie. I do usłyszenia. Wszystkie linki macie pod spodem, pod podcastem. Jak sobie rozwiniecie ten podcast, to będziecie mieli, albo wejdźcie na stronę ludziesukcesu.com. Bye, bye, bye!